Witam Was serdecznie pokojem Chrystusowym. Ostatnio wspominaliśmy o patriarchach i o tym, jak przez ich życie realizował się Boży plan zbawienia, który miał oczywiście wskazywać na Jezusa Chrystusa. Tym razem chciałbym, abyśmy skupili się na postaci Józefa, jednego z dwunastu synów Jakuba. Józefa także użył Szczepan jako przykład, aby wskazać w ten sposób, jak Żydzi się bardzo mylą, odrzucając prawdę o Jezusie Chrystusie oraz odrzucając to zwiastowanie Ewangelii. Te słowa, które wypowiedział Szczepan, czytamy w Dziejach Apostolskich, rozdział siódmy i wersety od dziewiątego do piętnastego. A patriarchowie, zazdroszcząc Józefowi, sprzedali go do Egiptu, ale Bóg był z nim i wyrwał go ze wszystkich jego ucisków i dał mu łaskę i mądrość przed faraonem, królem Egiptu, który ustanowił go zarządcą Egiptu i całego domu swego. I nastał głód w całym Egipcie i w Kanaanie, i niedola wielka. I ojcowie nasi nie mieli żywności. A gdy usłyszał Jakub, że w Egipcie jest zboże, posłał tam po raz pierwszy ojców naszych. Za drugim razem Józef dał się poznać braciom swoim, a faraon poznał ród Józefa. Józef zaś wyprawił posłów i sprowadził ojca swego Jakuba i całą rodzinę liczącą siedemdziesiąt pięć dusz. I przeniósł się Jakub do Egiptu. Co w ten sposób Szczepan chciał przekazać swoim prześladowcom? Między innymi to, że kiedy toczy się duchowa walka, nie ma tam osób bezstronnych, lecz albo człowiek podporządkowuje się Bożej woli, przyjmując Boże prawo, albo też staje w opozycji wobec Ducha Świętego, sprzeciwia się tej ofercie, którą Bóg dał przez Jezusa Chrystusa, która tyczy się naszego zbawienia, ale też staje się nawet prześladowcą Kościoła. Lecz dlaczego akurat Szczepan posłużył się przykładem Józefa? Jeden z powodów może być fakt, że Józef także przez swoje życie wskazywał na Jezusa Chrystusa. W jaki sposób? Już sam fakt, jakie imię otrzymał, co możemy czytać w Księdze Rodzaju, trzydziesty rozdział, wersety dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty. Czytamy, że te imię miało oznaczać zdjęcie przez Boga hańby.
Oczywiście w tej historii dotyczyło to jego matki Racheli, która wcześniej nie mogła mieć dzieci, co było też skutkiem jej przekleństwa, dlatego że ona wzięła ze swojego domu rodzinnego te posążki kultowe. I to przekleństwo towarzyszyło jej całe życie. Także kiedy patrzymy sobie na jej prośbę, która także zawierała się w tym imieniu Józef, o kolejnego syna, ten kolejny syn zamiast przynieść do jej życia radość, przyniósł Boży sąd, który był spowodowany jej nieposłuszeństwem, jej przekleństwem, tym, że ona nigdy nie zostawiła tego bałwochwalstwa. Ale w ten sposób Rachela stała się też przykładem Izraela, jako tej bałwochwalczej matki. Ale tą, tym oczekiwanym synem, jak już wspomnieliśmy, nie był Beniamin, czyli młodszy brat Józefa, ale właśnie Jezus Chrystus. W jaki sposób jeszcze Józef wskazywał na Jezusa Chrystusa i dlaczego on był takim oczekiwanym synem? Wiemy, że sam Józef był traktowany jako ten ulubiony syn swojego ojca, ale był także przez Boga wybrany, aby ocalić cały dom Izraela. Powodowało to wszystko zazdrość i nienawiść u jego braci. Także pragnęli się go pozbyć, tak jak to uczynił Kain z Ablem. Tylko interwencja najstarszego z braci, Rubena, sprawiła, że sprzedali go do niewoli egipskiej. I tutaj znów jest wskazanie na Jezusa Chrystusa, o którym my wiemy, że także był umiłowanym synem swojego Ojca, jak czytamy to w Ewangelii według Mateusza siedemnaście pięć. Ten jest syn mój umiłowany, którego sobie upodobałem, jego słuchajcie. Takie świadectwo wydał Bóg o swoim synu. I wiemy, że Jezusa również próbowano zabić i w tym celu wydano go nawet w ręce pogan, aby ich rękami zabić Jezusa. Oczywiście nawet Piłat widział, że powodem, dla którego wydano Jezusa, była ta zazdrość u starszych, jak to też czytamy w Ewangelii według Mateusza dwadzieścia siedem osiemnaście. Jednak to wszystko nie przeszkodziło w Bożym planie. Nie przeszkodziło też, aby Bóg przez Józefa wybawił swoich braci. Wiemy, że najpierw Józef musiał spędzić pewien czas też i w więzieniu, ale to wszystko było też środkiem do tego, aby mógł on trafić przed oblicze faraona, który go wywyższył, uczynił go zarządcą. I w ten sposób także my wiemy, że Józef mógł przygotować ratunek dla swoich braci, dla całego swojego domu rodzinnego. I kiedy nastały lata głodu, lata nieurodzaju, jego bracia przybyli do Egiptu. Początkowo Józef nie dał się poznać swoim braciom, ale my wiemy, że w końcu przedstawił się, że jest ich bratem, którego oni sprzedali w niewolę. To spowodowało oczywiście u jego braci strach, ale Józef przebaczył swoim braciom ten uczynek, dlatego że wiedział, że w ten sposób przez jego życie, przez tę jego niewolę Bóg chciał uratować cały dom Izraela. I to jest znów wskazanie na Jezusa Chrystusa, o którym my możemy czytać W Izajasza w pięćdziesiątym trzecim rozdziale oraz wersety ósmy i dziesiąty o tym, że nasz Pan w proroczym oczywiście widzeniu był wzięty z więzienia, gdzie czekał na sąd. Z więzienia i sądu zabrano go, a któż o jego losie pomyślał? Ale to Panu upodobało się utrapić go cierpieniem, gdy złoży swoje życie w ofierze, ujrzy potomstwo, będzie żył długo i przez niego wola Pana się spełni. Z kolei Amos w ósmym rozdziale i wersecie jedenastym zapowiada, że oto idą dni, mówi Wszechmogący Pan, że ześlę głód na ziemię. Nie głód chleba ani pragnienia wody, lecz słuchania słów Pana. I jeszcze słowa Jeremiasza warto tutaj zacytować z pięćdziesiątego rozdziału i czwarty werset. W owych dniach i w owym czasie, mówi Pan, przyjdą synowie izraelscy wraz z synami judzkimi, przyjdą z płaczem i będą szukać Pana swojego Boga. I tak jak w tych czasach, kiedy zabrakło chleba, przyszli bracia Józefa, aby pozyskać ten chleb, tak samo tego Jezusa, którego się kiedyś Żydzi zaparli, oni kiedyś będą go szukać i go cały czas wyczekują zresztą, ale nie był to czas pierwszego przyjścia, kiedy cały Izrael mógł przyjść do Pana. Tylko nieliczni poznali, że On jest Mesjaszem, ale będzie też czas, zgodnie z Bożym Słowem, że cały dom Izraela pozna Pana. I też czytamy w Księdze Zachariasza, dwunasty rozdział i werset dziesiąty. Wtedy spojrzą na mnie, na tego, którego przebodli, i będą go opłakiwać, jak opłakuje się jedynaka. Będą gorzko biadać nad nim, jak gorzko biadają nad pierworodnym. Wtedy zrozumie Izrael, że ukrzyżowali Jezusa Chrystusa, który był ich Panem i Zbawicielem. I wtedy też Bóg uczyni pojednanie między narodem izraelskim a naszym Panem Jezusem Chrystusem. I to będzie czas wielkiej radości. A dla tych wszystkich, którzy już poznali Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela, ten czas radości może nastąpić dzisiaj. Nie musimy czekać oczywiście do tego dnia, kiedy Jezus Chrystus objawi się swojemu narodowi. Chwała niech będzie Bogu za Jego Syna oraz za łaskę zbawienia, którą mamy przez Jezusa Chrystusa. Do zobaczenia z Bogiem.
Jeśli interesują Cię rozważania biblijne i nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek pod filmem.